Cześć, witam wszystkich. <clears throat> Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Jesteśmy w Królestwie Limon. E, strachu nie mogłem znaleźć, ale podejrzewam, że mm, jest to World Boss i jest do niego jakieś przejście, które się otwiera raz na jakiś czas. Więc no na razie go nie, nie ubijemy. Dobra, to jest zwrócona poczta. Dobra. Zajmę się tym później. Tutaj misje dzienne. Po, po, po tego, poczekajcie, misje dzienne, co zrobimy tutaj. Fukari. Fukari, dobra, to out. To out. To out. I to zostaje. Dobra, i reszta zostaje. No. I, i tego. I bierzemy kolejną misję. Możemy wziąć jeszcze dwie misje, więc... Dobra. Kto pierwszy poluje dziesięć. Dobra, to lecimy, bo to może być czasowe albo w ogóle jakieś tam dziwne. To ja bym poszedł od razu. Nie, nie czekając, bo to nigdy nic nie wiadomo. Piaskowy dzień to sobie odłożymy. Oko wichrowego skorpiona. Pustynny kaktus. Ciach. Tylko sobie tutaj zarzucę bufki, bo mogą się przydać, bo to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, i pustynne skorpiony są. Cyk, i kolejny. Dobra, już mamy dwa. Kaktus się oczywiście przyczepi. A tego, yy, tego skorpiona na tym, yy, w kanionie jeszcze nie zrobiliśmy.
Był iglasty, ale on się nie nadaje do niczego. Dobra, mamy cztery oczy. Dobra, dorosły Yashidi. Widzę, że tam jeszcze jest skorpionik. Tutaj będą jeszcze skorpiony. Widzę, że jest Yashidi i tutaj w ogóle nawet nie ma co myśleć. Mamy sześć na dziesięć, to jeszcze cztery by się przydały, nie? No, jeszcze wyjść nie mogę. Czekajcie, jak to tutaj wygląda. Tutaj skorpiony, a tutaj sępy. Dobra, widzę, że tutaj jest jeszcze skorpion. Sępy to są na dole. No nie mam niestety e, pułapek. To ten sęp, no taki trochę duży ten sęp. Taki przerośnięty, popromienny. Ale dobra, pójdziemy, ogarniemy. jeden na dziesięć, tak? No, trochę tutaj się pobawimy z nimi. Tutaj tego dawaj. Dobra. O! Jeździec wichru. A pobawimy się, pobawimy się. Jestem ciekawy, czy się uda.
Dobra, nikt się nie kwapi. Nie, tam się to jakieś wyzwanie będzie, a tu... No dobra. Tylko o tysiąc i o sto więcej punktów, więc... Żadna rewelacja, przereklamowany. Dobra, tu będzie dycha i na powrót będziemy jeszcze mieli skorpiony i będzie, będzie wszystko. Dobra. Mięso z wichrowego sępa już mamy w całości. Jeszcze tylko oczy skorpionów. I będziemy mieli z głowy misję. O, a tutaj już się odrodził. Dobra, no to go jeszcze ciachniemy. Bo on się będzie tutaj pieklił. Czy może nie tyle pieklił, co po prostu zaatakuje nas. Jeszcze jeden. Kolejna, z tego samego. Dobra, spełniona misja ambicja. Idziemy. Przejdziemy tędy. Mam nadzieję, że nic nas nie zaatakuje. A jak zaatakuje, to się obronimy. Dobra, nic nie, za nami nie leci. Tylko tutaj kaktusa trzeba będzie pewnie ubić, żeby się dostać do miasta. Bo ten się będzie przecież czepiał. A tu też tak od razu z tego, z wyjścia z miasta i kaktus.
Dobra, ambicja już jest zrobiona. Dobra. Torba z dziczyzną. Dokąd mam się udać? Gdzieś tutaj, dobra. No dobra, to lecimy. Tutaj, tutaj. Ból morski gniewny kieł. Tylko że to nie on, a ja. No, za mały jesteś. Dobra, przekonaj się. Szarą ostro szpon. Dobra. Dobra. Słuchamy.
Dobra, i łódka gniewny kieł. Zdobądź kieł ostroszpona. Szaroła ostroszpona. Zalecana ilość osób trzy do czterech. No, zobaczymy, czy sobie poradzimy. Ej, kontratak gniewnego pału. Łup ostroszpona. Nie można śledzić celu. Hmm. Czekajcie, gdzie to ma być? Ząb ostroszpona. Czekajcie. Dobra, i chyba tutaj, nie? Tak, tutaj nie. Tutaj mnie dziecko poprosiło, żeby dać im nauczkę. Dobra. Zrobiliśmy to. No idziemy, idziemy, idziemy. Ostrzeżenie. I tutaj wszystko jedno. Dobra, ci się skończyli. To czekajcie, zrobimy Dobra, wracamy do tamtego. A co tam? Najbliżej był, wygrał. Idź do Limon. Wdzięczność Siski. Dobra. Sól kamienna i... Czekajcie, sól kamienna do wioski soli kamiennej. Wioska soli kamiennej. To tutaj. Dobra, a coś bliżej? Dobra, mamy, dobra, weźmy tutaj. Idź do Limon. Wdzięczność ścier wichrowych sępów. Dobra, no i tyle. Strasznie ciężko się gra. Nie wiem czemu tak strasznie laguje, ale wszyscy siedzą teraz albo w pracach, albo w szkołach. Może jak wyjdziemy, to będzie trochę lepiej. Mam nadzieję, że nas nie wywali. Dobra, kaktus. Cyk. Co może wezmę? Konika przywołam, bo będziemy tak na, na piechotę chodzić, to trochę czasu nam zajmie. No, skorpionik. Dobra, tutaj sępy. No, na sępach już byliśmy, ale możemy iść jeszcze raz. Ale strasznie laguje.
Dobra, następny. Pięć ma być, tak? Dobra, tu już jest drugi z pięciu. Jeździec wichru. Cyk i ostatni. Dobra, i dziękuję. I jeszcze do wioski soli kamiennej. Nie wiem czemu dzisiaj. Piątek czy jak. No tragedia jest dzisiaj, jeśli chodzi o granie. Ja rozumiem, gdybym ten odcinek nagrywał wieczorem, ja ten nagrywam odcinek w południe, więc no dziwię się, że aż tak, aż tak laguje. Czekajcie, gdzie tu? Wioska soli kamiennej, tutaj w tą stronę. I co, i z tyłu za wioskę. Kurde. Czekajcie, bo to ma być tam. Dobra, sól kamienna. No, zbieraj.
Dobra, sześć już jest. No, widzę, że tutaj się już odradzają, więc... No, jeszcze nic nie widzę. Dobra, osiem, dziewięć. I ten będzie dziesiąty. Snickers, a ja przeczytałem Snickers. Dobra, i ja sobie to poza nagraniem poddaję. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!